Siema, siema, Torii, przed startem pozdrowionka dla dwóch moich widzów, Ilona Maska, no i Tonisa. Jak też chcesz być pozdrowiony w kolejnym odcineczku na samym jego początku, to zostaw łapkę w górę pod tym filmem, oprócz tego zasubskrybuj mój kanał, ziomal, bo pozdrawiam tylko subskrybentów, no i w komentarzu napisz, ja chcę być pozdrowiony. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie pokazuję wam najdziwniejsze i najbardziej nawiedzone konta w Brawl Stars. Dzisiaj znalazłem 8 takich nowych kont, które po prostu muszę wam pokazać i już zaraz sobie do nich przejdziemy, ale jak coś to sorry, że będę mówił trochę ciszej, bo jest już trochę późno, jak to nagrywam i każdy śpi, nie chcę nikogo pobudzić. Konta, które przygotowałem w dzisiejszym filmie, są strasznie ciekawe, więc oglądajcie do końca. I uwaga, robimy na początek taki test waszej wiedzy. Napiszcie mi w komentarzu, co to jest za logo jakiej drużyny. Czy znacie nazwę drużyny, której to jest logo, jeśli chodzi o Brawl Stars Esports? Jestem ciekawy, jak tam się orientujecie we sportach Brawl Starsowych, będę starał się przypinać serducha. Ale dobra, przechodzimy do pierwszego konta i ono będzie dotyczyło Franka. I żeby je znaleźć, musimy wpisać sobie takie ID. Oczywiście Frank, którego szukamy, no to nie ten Frank Community Manager z Brawl Stars, tylko Frank Zadymiarz, który jest w grze i znajduje nam się taki oto klanik. Tutaj na piątym miejscu jest dowódca tego klanu, który ma nick TFW Frank Only, tak się nazywa, i patrzcie na jego konto. Ma on jeden prestiż, pucharków ma 4400, ma bardzo mało winów solo i duo i ma złotego Franka na profilu. Oprócz tego wszystko na tym profilu jest związane z Frankiem, nawet jego karta bitewna. Widzimy, że miał też kiedyś jedną 35. rangę za starych czasów i była to pewnie na Franku. I uwaga, jak wejdziemy sobie w zadymiarzy, to on wszystkie te pucharki ma tylko i wyłącznie na Franku. Na innych zadymiarzach nie ma nic, tylko wszędzie 0 pucharków. A jeśli chodzi o Franka, no to jak widzicie na nim ma całość, czyli 4430. To jest jakiś gigafan Franka i to konto dlatego jest takie mega dziwne, bo no na każdym innym jest 0, nawet na Spike'u, nawet na Kicie, na każdym, dosłownie na każdym, jak widzicie. Nawet ma zwycięską passę 66, całkiem dużą, trzeba przyznać. Swoją drogą ja wczoraj na live'ku pobiłem rekord mojej zwycięskiej passy i wynosi ona 46, więc już coraz lepiej to idzie. A wy oglądajcie odcineczek do końca, bo te najciekawsze i najmocniejsze i najdziwniejsze konta zostawiłem właśnie na koniec, więc nie możecie ich przegapić. Lecimy do drugiego. Żeby je wyszukać, wpisujemy sobie takie ID i wyskakuje nam specjalny klanik, który w ogóle nie ma żadnej nazwy, co już wydaje się dziwne. I patrzcie, w tym klanie jest 13 członków, a ma on tylko 11 pucharków. No ale dobra, znajdujemy sobie ziomka, który jest na pierwszym miejscu i nazywa się One Cups, tylko w sumie czekajcie, tutaj ziomków o niku One Cups jest dużo więcej. I teraz pytanie, o którego One Cupsa mi chodziło, bo tu jest dużo o takim niku. Kliknijmy sobie w tego i jak widzicie, on ma tylko i wyłącznie jeden pucharek na swoim koncie, w ogóle nie grał rankedów, 0 zwycięstw, 0 solo, 0 duo i no to jest takie mega dziwne, ma tylko Szelkę i Barleya tutaj odblokowanego i w tym klanie jest mnóstwo takich osób. Na przykład mamy tutaj tego gościa, który ma 3 pucharki, a patrzcie, ile ma winów 3 na 3. 628, a tylko 2 zwycięstwa na duo. Nie wiem, no dziwny typek, zobaczcie, tutaj na Jackie jakieś 2 pucharki wbił, ale cały klan jest praktycznie, no jeśli chodzi o ten styl, identyczny, ale ten ziomek jest mocny, to jest zastępca dowódcy, on ma 55 minut 3 na 3 Ma normalnie kartę bitewną z jakimiś tam darmowymi prezentami, ale ma też tylko jeden pucharek, jak zresztą prawie każdy w tym klanie. Nawet chłop to się nazywa Janet. Jak wejdziemy w jego profil, to on ma Janetkę odblokowaną i na niej ma, w sensie nie, na niej ma 0. Mają ulepszoną na szóstą moc, ale 0 pucharków, ale na szelce też ma tego jednego pucharka, nie wiem, dziwne są te konta, no widzowie. Raczej to nie jest klanik, który spotyka się na co dzień. W kogo byście sobie nie wbili, to to konto jest bardzo, ale to bardzo dziwne, musicie przyznać. Wbijamy sobie teraz do topki światowej i musimy wejść w pucharki. Następnie klikamy wszystkie, czyli po prostu topka pucharków wszechczasów. Znajdujemy ziomka na 20 bodajże 8 miejscu i nazywa się on Revenge. I dlaczego wam go pokazuję? Co to jest takiego dziwnego? Wcale nie to, że ma alienową sławę, wcale nie to, że ma ponad 82 tysiące winów 3 na 3, tylko to, że jest on rekordzistą, jeśli chodzi o prestiże. Ma 170 prestiżów na swoim koncie, no i nie widziałem osoby, która miałaby ich więcej. 170 to jest naprawdę niesamowity i chory wynik. Czajcie, ile on ich już zebrał, ile razy on był w topce pod koniec sezonu. Oczywiście możecie myśleć, że Hyra ma ich najwięcej, ale nie. Co ciekawe, jak wejdziemy sobie w konto Hyry, to Hyra ma 157, więc troszkę mniej. Hyra jest na drugim miejscu. Ja sprawdziłem wszystkich z tej topki i nikt nie miał więcej niż 170, więc tamten ziomeczek przychodzi do historii na razie, jeśli chodzi o te prestiże. Kolejny ziomeczek, którego muszę wam pokazać, to jest właśnie ID tego klanu. Najpierw sobie wbijmy przez klan. Wyskakuje taki dosyć dziwny klanik i tutaj powinniśmy mieć ziomeczka o niku PSN Derek, który jest oczywiście dowódcą tego klanu. Zazwyczaj te najdziwniejsze osoby z najdziwniejszymi profilami są dowódcami danego klubu. No i co wam nie pasuje w tym profilu? Zobaczcie. No na pierwszy rzut oka wygląda wszystko normalnie, ma on mnóstwo winów 3 na 3, ma mastera wbitego, dużo pucharków, no ale ma 0 winów solo i 0 winów duo. Rzadko kiedy zdarza się coś takiego, żeby ktoś miał ponad 50 tysięcy pucharków i ani jednego wina solo i duo. Rozumiem, że ktoś woli grać trójki i tym podobne, ale żeby ani jednego nie mieć wina na solo i na duo, to jest coś naprawdę bardzo rzadko spotykanego i po prostu chciałem wam to pokazać. A zanim przejdziemy dalej, szybka prośba, jak możecie ziomale, wpisujcie kodzik torii w sklepie Brawl Stars, bardzo mi wtedy pomagacie. No i jeszcze jak coś zakupicie z moim kodem, na przykład gemiki czy jakąś inną fajną ofertę, to będziecie pozdrowieni na moim odcinku, z góry dziękuję. A my już przechodzimy do najciekawszych i najmocniejszych kont, no ale najpierw jeszcze takie jedno trochę luźniejsze konto, ale też myślę, że ciekawe. Wyświetlam wam screena z Reddita, bo niestety nie mam jak znaleźć tego konta, bo jego dane, jak widzicie, tutaj zostały zamazane, ale pewien ziomeczek na Reddicie wrzucił screena takiego profilu, który spotkał i możemy zauważyć też dosyć dziwny profil, bo chłop ma tylko i wyłącznie 1000 pucharków, 143 winy 3 na 3, więc jest to takie dosyć początkowe konto i zwróćcie uwagę na to, 21 zwycięskiej passy na nicie. I dlaczego wam to pokazuję, moi drodzy? Pokazuję wam to dlatego, bo na tej nicie ma on 0 pucharków i mają ulepszoną na pierwszą moc, czyli wygląda, jakby w ogóle nawet nigdy nią nie grał. Więc jakim cudem na profilu, a to jest profil tego samego ziomka, gdzie są pokazani ci zadymiarze, on nagle ma 21 zwycięskiej passy i właśnie wbitą ją na nicie. Może ją sobie zmienił, bo kiedyś się tak dało ustawiać, ja sobie też ustawiłem Pipera, na Piperce nie miałem tyle wbite, ale z drugiej strony może to jest jakiś haker i to jest jakieś nawiedzone konto i kurczę wbija tą passę nawet nie grając tą nitą, no nie wiem, dziwne. Przed nami jeszcze trzy ostatnie konta, ale trzy najmocniejsze konta i pierwsze z nich No to wejdźmy sobie w zadymiarzy, no globalną topkę oczywiście. I musimy znaleźć nowego brawlera, jakim jest tutaj Lumi, nową zadymiarę. I na pierwszym miejscu jest ziomeczek, który Tom Lumi wbił na 2062 pucharki w parę godzin. Czajcie? Ponad 2000 pucharków wbił na Lumi, nowej zadymiarze, która dopiero co wbiła. To samo zresztą tyczy się Nucleo, który był pierwszą osobą, która przekroczyła 2000 pucharków na tej postaci. Teraz spadł na drugie miejsce, ale jako pierwszy wbił to 2000, robi to wrażenie. No ale mamy dużo więcej osób, które wbiły 2000. Jeszcze jest Blamix, on też ma 2000 już wbitych tutaj, jak widzicie, na Lumi. No i czwartą osobą, która w pierwszy dzień wbiła 2000, jest Bezsmiertny. On, mordeczki, też ma to 2000. No nie wiem, jak oni to robią, naprawdę. A ile osób w ogóle powbijało tutaj ponad 1500 pucharków. Tu, kurczę, to coraz mocniejszy poziom. Ja aktualnie, jak to nagrywam, znajduję się na 13 miejscu, ale jeszcze niedawno byłem na 5, tylko już teraz coraz więcej osób wbija tą nową postać. Tak samo jak ja na 30 rank, ale fajnie, że mi się ten 30 rank, się nie 30 rank, tylko maksymalny rank to już się teraz nazywa, sorry, stare czasy. Ale no fajnie, że się ten max rank udało wbić, ja tam się cieszę. Wracamy do topki, lecz tym razem wchodzimy sobie w innego zadymiarza. No będzie to Spike, czyli mój ulubiony zadymiarz, coś najbardziej mnie interesującego i klikamy wszystkie, żeby było z wszystkich sezonów. I na pierwszym miejscu jest tutaj ziomeczek właśnie o niku Spike, który wbił kiedyś na tym Spike'u 12 tysięcy pucharków. To jest rekord Spike'a, ale nie o tym. Dziwne w tym profilu jest to, że jak widzicie, chłop ten ma normalnie jeden prestiż, mastera i tak dalej, ale ma tylko 3 winy solo i 5 winów duo, ale żeby tego było mało, on to konto założył, jak widzicie, w 2025 roku, czyli w 2025 wbił 45 tysięcy puszek, a ten rok trwa dopiero przecież parę miesięcy. Zrobił jeszcze 15 winów w wyzwaniu, nie no, dziwne jest strasznie to konto, <laughs> bardzo, bardzo dziwne spajkowe konto. I na koniec jeszcze wisienka na torcie, mordeczki, musicie zobaczyć, jaki chory klan znalazłem jeszcze tutaj, żeby wam pokazać. Wpisujemy sobie najpierw jego ID. ID już wpisane, klikamy szukaj i klanik ten nazywa się Holiday Pam. Nie bez przypadku ma taką nazwę. <laughs> Jak widzicie, w tym klanie wszyscy członkowie mają ustawioną pamkę na zdjęcie, ale też ustawioną ją w profilu na jakimś skinie. No i jest to ta wakacyjna pamka, no bo sam klan nazywa się Holiday, czyli to takie wakacje i każdy ma ustawioną <laughs> pamkę wakacyjną na swoim profilu. W kogo byśmy profil sobie nie wbili, to jest tutaj pamka. Ej, ale ten jeden miał złą pamkę ustawioną, złego skina, nie wakacyjnego, no to słabo. Ale nie zmienia to faktu, że dalej jest to pamka. Zobaczcie, w kogo nie wejdę, to tutaj pamka jest ustawiona, no i zazwyczaj jest to ta wakacyjna, chyba że ktoś już nie miał, to już ustawił sobie innego skina, ale jak to w ogóle wygląda? Nieważne, w które miejsce byśmy wbili w tym klanie, każdy ma pamkę. Napiszcie, które z tych kont było według was najdziwniejsze, no i w tym odcinku to tyle. Widzimy się w kolejnych, do zobaczonka, piona.